W Grodzisku Mazowieckim się rozpoczyna tydzień kolei. On się rozpocznie z wielkiej makiety na dworcu. Jeszcze są ostatnie szlify, ale o 14 jest oficjalne otwarcie.
Przypominam, Grodzisk Mazowiecki to miasto kolei. Pierwsza kolej na ziemiach polskich powstała z Warszawy do Grodziska.
Jestem przedstawicielem grupy pasjonatów, którzy zbudowali wystawę pod nazwą Kolejkoland. Jest to wystawa, która jeździ po całej Polsce, a nawet czasami wyjeżdża za granicę. Ostatnio tłumy prawie że przesunęły naszą wystawę w inne miejsce, więc życzymy sobie tego samego tutaj na miejscu.
Makieta mała, pociągów dużo. Najdłuższy pociąg to jest Intercity z Bikiem, który zawsze się tutaj zderza w tym tunelu. Rozmawiamy z panem, który się opiekuje makietką.
To jest makieta przystosowana do przenoszenia jej przez różne miejsca. Jeśli chodzi o modelarstwo, wiele rzeczy ulega uproszczeniu, bo na przykład godzimy się na to, że w ogóle te lokomotywy są elektryczne, a nie są parowe, nie są spalinowe. To jest skala 1 do 87, zwana H0.
Ile lat ma ta makieta?
Ta makieta ma około 14 lat i właściwie tą formę przybrała po 10 latach pracy. Jest makietą tak zwaną hybrydową, to znaczy część pociągów jeździ i jest sterowana elektronicznie, a część pociągów jeździ analogowo.
Dziękuję za rozmowę.
Ja także.
Fajnie, że jest makieta. Można ją oglądać do 30 czerwca.